To jest ważny moment, ale zacznę od jeszcze ważniejszej deklaracji, od bardzo dobrej informacji, którą dzisiaj rano też potwierdził minister finansów. Budżet na obronność, budżet na nasze bezpieczeństwo w przyszłym roku będzie jeszcze wyższy niż rekordowy budżet 2024 roku. To będzie rekord rekordów, można powiedzieć. Wbrew złym językom, którzy życzą inaczej, nasz rząd podjął decyzję o zwiększeniu wydatków na obronność. O zwiększeniu wydatków zarówno nominalnych, jak i w ujęciu do PKB. Budżet na obronność w przyszłym roku będzie rekordowy. W tym roku przyjęliśmy go na poziomie około 169 miliardów złotych. To jest budżet Ministerstwa Obrony i Fundusz Wsparcia Sił Zbrojnych, czyli to są całe wydatki na obronność. W przyszłym roku to będzie jeszcze więcej. Szacujemy, że około 10% więcej. W wielowarstwowej obronie przeciwrakietowej, przeciwlotniczej, obronie powietrznej bardzo ważny jest system Wisła, system Narew i bardzo ważny jest system Pilica Plus. To jest ta najniższa warstwa obrony powietrznej, obrony przeciwlotniczej, przeciwrakietowej, ale kluczowa, bo chroni pozostałe. Wielowarstwowa, zintegrowana obrona przeciwlotnicza i przeciwrakietowa, Pilica Plus, Narew, Wisła, to wszystko staje się faktem. Dzisiaj podpisana została umowa pomiędzy konsorcjum Polskiej Grupy Zbrojeniowej, w skład której wchodzą zakłady Polskiej Grupy Zbrojeniowej, spółki, które w różnym miejscu naszego kraju, od południa po północ, będą tworzyć i wytwarzać sprzęt w zabezpieczeniu logistycznym, bo Pilica Plus to jest zabezpieczenie logistyczne przede wszystkim. To jest transport, to jest szkolenie, to jest cała logistyka, która się będzie odbywać. Wartość tego kontraktu to jest 1 400 000 000 złotych. I wszystkie te pieniądze trafią do polskiego przemysłu zbrojeniowego. Polski przemysł zbrojeniowy ma być perłą w koronie polskiego przemysłu. Europa musi odbudować swoje możliwości przemysłowe. Przemysł zbrojeniowy dla Europy, dla Unii Europejskiej musi być na pierwszym miejscu. Dlatego potrzebny jest komisarz Unii Europejskiej do spraw obronnych i przemysłu zbrojeniowego. Dlatego jest potrzebny specjalny budżet na przemysł zbrojeniowy. Dlatego środki niewykorzystane z KPO, które będą w każdym z krajów członkowskich, powinny być przesunięte na przemysł zbrojeniowy. Obrona przeciwrakietowa i przeciwlotnicza musi być priorytetem dla Europy. Polska się wywiązuje, buduje swoje systemy narodowe, które są do poziomu średniego zasięgu. Od Pilicy po Wisłę przez Narew. Jesteśmy państwem, które się wywiązuje z tego. Kupiliśmy najnowocześniejszy system zarządzania, zintegrowany system sterowania obroną przeciwlotniczą i przeciwrakietową IBCS. Kupiliśmy go po to, jako jedyni poza Stanami Zjednoczonymi mamy do niego dostęp, żeby być przygotowanym. Ale oczekujemy od naszych sojuszników w Europie, że też dokonując swoich zakupów na systemy narodowe, będą się tymi systemami z nami wymieniać. Tylko wtedy powstanie żelazna kopuła nad Europą. To jest wielki moment, kolejna inwestycja w polskie bezpieczeństwo, w bezpieczeństwo polskiego nieba, inwestycja w przyszłość Rzeczpospolitej, która jest zawsze najwyższym nakazem.
Dzisiaj domykamy system Pilica Plus. To jest system, który jest niezmiernie ważny w całym systemie zintegrowanej ochrony polskiego nieba. Wisła, Narew, Pilica Plus razem wspólnie się uzupełniają. Tutaj w Sochaczewie są prowadzone niesamowicie ważne inwestycje, inwestycje infrastrukturalne. Realizujemy swoje przyrzeczenie i swoją misję, o której mówiliśmy w zeszłych kadencjach, żeby przynajmniej 50% wydatków na zbrojenia zostawało w polskim przemyśle zbrojeniowym. Pilica Plus, a chcę przypomnieć, to jest program tego bardzo krótkiego zasięgu. To są środki finansowe w granicach 13 miliardów złotych. Do tego dochodzi teraz 1 400 miliard właśnie na logistykę, na całą technikę, na zaopatrzenie, na szkolenia. Bardzo ogólnie pojęte. Chcę podziękować wszystkim żołnierzom, którzy chronią naszego polskiego nieba, bo dla kierownictwa Ministerstwa Obrony Narodowej obrona i ochrona polskiego nieba, obrona powietrzna, przeciwrakietowa i przeciwlotnicza jest priorytetem, patrząc na to, co się dzieje w tej chwili na Ukrainie i te zagrożenia, które płyną ze wschodu.